14 głosami poparcia Rada Miasta udzieliła absolutorium prezydentowi Tarnobrzega.
Kto jest przeciw?
Było to pierwsze absolutorium dla urzędującego obecnie prezydenta.
Dziękuję. Kto się wstrzymał?
Wprawdzie w ubiegłym roku tarnobrzescy radni również podnieśli rękę za udzieleniem absolutorium Norbertowi Mastalerzowi, jednak wtedy budżet
Przyjęta. Głosowało 17 radnych, 14 głosów za, 3 głosy przeciw, 1 głos. Odpowiedzi pana prezydenta.
Chciałem Wysokiej Radzie serdecznie podziękować za zaufanie i myślę, że tak jak deklarowałem wcześniej, rozum nie śpi, nie budzą się upiory.
przygotowany był całkowicie przez poprzednika, Jana Dziubińskiego. Zeszłoroczny od podstaw stworzył już prezydent Mastalerz. Wykonanie budżetu za 2011 rok prezentuje się następująco.
Tarnobrzeg uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na sprzedaż w drodze przetargu ustnego.
Dochody miasta z zaplanowanej kwoty wyniosły 93%, wydatki to 92%.
Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Chcielibyśmy, żeby w jak najbardziej możliwy sposób nam to przywrócić, nie zapominając oczywiście, bo mieszkańcy pewnie interesują ich cyfry, jakie są to kwoty, jakie cyfry.
Zadłużenie miasta na koniec zeszłego roku wyniosło 103 miliony 400 tysięcy złotych. Mniejszy niż przewidywano okazał się deficyt budżetowy. Według szacunków miał wynieść 34 miliony, a w rzeczywistości zatrzymał się na kwocie 29 milionów złotych.
No nie, szanowni państwo, nie możemy głosu.
Podczas dyskusji nad wykonaniem budżetu nie brakowało głosów krytyki.
Zastanawiam się, jaka myśl gospodarska w tym budżecie była. Czy to była myśl skierowana pod kątem oszczędności, pod kątem planowych, strategicznych i długofalowych inwestycji. I powiem szczerze, że żadnego pomysłu zarówno w polityce finansowej, jak i w zarządzaniu gospodarskim, zarządzaniu tym budżetem i miastem, analizując ten budżet, nie zaobserwowałem.
Z mównicy padły także głosy poparcia dla prezydenta.
Ja jako Stanisław Uziel, radny niezależny, będę głosował za, gdyż jestem naprawdę z tego budżetu zadowolony.
Sam prezydent tak mówił o zeszłorocznym budżecie.
Jakie środki poszły na...
Wysoka Rado, myślę, że wspólnie zdołaliśmy wykonać trudny budżet 2011 roku i jestem głęboko przekonany, że z dużą liczbą postępowych radnych, z równą skutecznością zrealizujemy budżet w roku 2012. Jest tylko kwestia, korzystajmy z rozumu, nie z politycznego zacietrzewienia.
Absolutorium dla prezydenta Tarnobrzega za wykonanie zeszłorocznego budżetu poparło 14 radnych.
W tej chwili, panowie radni, ja przeczytam.
3 było przeciw, jeden wstrzymał się od głosu.
Upalna pogoda sprawiła, że nad jezioro Tarnobrzeskie ściągnęły tłumy ludzi. Bez żadnych wątpliwości można powiedzieć, sezon nad jeziorem Tarnobrzeskim ruszył pełną parą. Wystarczyło zaledwie kilka upalnych dni, a nad jeziorem zrobiło się tłoczno. Zjazd na Wisłostradzie zapełnił się samochodami zmierzającymi nad akwen. Plaża przeżywała istne oblężenie. W 30-stopniowe upały każdy marzył o kąpieli w czystej wodzie tarnobrzeskiego jeziora. Temperatura wody była doskonała do zażywania kąpieli. W upalną pogodę warto skorzystać z ochłody nad jeziorem Tarnobrzeskim. Pamiętajmy o zabraniu ze sobą okrycia głowy, okularów przeciwsłonecznych i kremów do opalania. Korzystając z uroków lata, nie zapomnijmy o naszym zdrowiu. By uniknąć stania w korkach i poszukiwań miejsca na parkingu, można korzystać z dodatkowej linii numer 6 miejskiej komunikacji samochodowej. Dobrym rozwiązaniem jest też podróż jednośladem po bezpiecznej ścieżce rowerowej wzdłuż Wisłostrady. Pamiętajmy także, aby po zakończeniu plażowania zostawić po sobie porządek. Nie zaśmiecajmy plaży i wody. Pozwólmy sobie i innym na kolejny wypoczynek nad jeziorem w czystym otoczeniu. W Tarnobrzegu w wakacje nie można się nudzić. Ruszyła akcja Lato w mieście. Przez cały lipiec można korzystać z przeróżnych imprez organizowanych w Tarnobrzegu. Urząd Miasta zadbał o to, by żaden mieszkaniec Tarnobrzega nie nudził się. W lipcu na Tarnobrzeżan czekają rozmaite atrakcje: wycieczki, konkursy, gry i zabawy sportowe, zajęcia plastyczne czy warsztaty teatralne. Szczegóły na temat akcji Lato w mieście można znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta, a także na plakatach wywieszonych w mieście. W akcję zaangażowanych jest większość tarnobrzeskich instytucji. Tarnobrzeski Dom Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna, Środowiskowy Dom Kultury, Muzeum Historyczne Miasta Tarnobrzega, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji i wiele innych. Oferta miasta w wakacje z roku na rok stale się poszerza. Warto skorzystać z akcji Lata w mieście. Polecamy ją szczególnie tym, którzy chcą spędzić wakacje aktywnie. Uciekając przed lustrem. To tytuł spektaklu, którego premierę można było oglądnąć w minioną środę w sali widowiskowej Tarnobrzeskiego Domu Kultury. Sztuka porusza trudne problemy współczesnej rodziny i dorastającej młodzieży w sposób, który może zainteresować nawet najbardziej wybrednego widza. Spektakl powstał według sztuki Inki Dowlasz, Odlot. Wyreżyserował go Sylwester Łysiak, instruktor teatralny Tarnobrzeskiego Domu Kultury, zaś na scenie wystąpili aktorzy Młodzieżowego Teatru Amatorskiego grupa Wataha. Premiera zgromadziła kilkudziesięciu widzów. Ci, którzy nie wybrali się na przedstawienie, będą mogli obejrzeć Odlot w adaptacji Klaudii Bojanowskiej, Anny Ostrowskiej i Alicji Bielat dopiero we wrześniu, po wakacjach.